Kościół Przemienienia Pańskiego w Iławie jest jedną z najważniejszych świątyń Iławy, a jednocześnie jest obiektem o dużej wartości historycznej i wartości architektonicznej. Te ostatnie lata były właśnie czasem intensywnych działań. Tak się składa, że 9. rok jestem aktualnie już w Iławie, 8. rok pełnię funkcję proboszcza, 8. i ostatni. I niestety już kończy się właśnie ten czas i przyszedł czas na zmiany. Ale właśnie od 2019 roku tak naprawdę zaczęła się taka ostra przygoda z tym, aby zadbać o ten zabytek, żeby mógł on nie tylko stać przez kolejne jeszcze dziesięciolecia, czy setlecia, w tym roku przypada 700-lecie, właśnie jubileuszowy rok, ale żeby jeszcze też i mógł służyć i wspólnocie lokalnej, i wszystkim turystom, którzy przybywają też, żeby ten zabytek zobaczyć. Więc podjęliśmy się takiej pracy dwutorowej, mianowicie podjęliśmy się takiego etapu najpierw termomodernizacji, następnie etapu rewitalizacji. To wszystko oczywiście połączone z szeroko zakrojonymi pracami konserwatorskimi. Dzięki nim, tym pracom, świątynia zyskała nie tylko jakąś taką odnowioną i harmonijną formę, ale przede wszystkim ochronę właśnie na kolejne dziesięciolecia. I widzimy dzisiaj obiekt, który z jednej strony pozostaje wierny tej XIV-wiecznej tradycji, mimo tych różnych etapów przebudowy, a z drugiej strony funkcjonuje w pełni w realiach XXI wieku. I te prace były nie tylko jakimiś zabiegami kosmetycznymi, ale właśnie obejmowały na początku elementy konstrukcyjne, instalacyjne, jak i potem konserwację detali architektonicznych. Jednym z pierwszych kluczowych elementów, który podjęliśmy w tym procesie troski o zabytek, była kompleksowa ochrona drewna, obejmująca więźbę dachową, te konstrukcje drewniane, konstrukcje dachowe i elementy drewniane wyposażenia. Zastosowano pełen zestaw środków od diagnostyki stanu biologicznego, którą przeprowadził pan profesor Cofta z Poznania, z Uniwersytetu Przyrodniczego bodajże, tak, przyrodniczego. Przy użyciu metod oczywiście nieniszczących oczyszczono i zaimpregnowano całość preparatami biobójczymi o szerokim spektrum działania. Podjęto się też fumigacji tych elementów drewnianych wnętrza. Były trupie czaszki na całym terenie swojego czasu. Przez moment się ludzie zaczęli martwić i denerwować, że jakaś bomba biologiczna uderzyła na Iławę czy coś, ale to była właśnie troska o to drewno. Następnie podjęliśmy się już tych prac termomodernizacyjnych. Termomodernizacja zabytku sakralnego zawsze jest dużym wyzwaniem. Termomodernizacja każdego zabytku zapewne jest dużym wyzwaniem, żeby Nie tylko skupić się na oszczędności, ale także wprowadzić takie rozwiązania, które nie zmienią charakteru budowli, które przede wszystkim nie zniszczą charakteru zabytku i tego, jak on funkcjonuje. Zatem to wszystko, co w kościele podjęliśmy się, udało się w mojej opinii taki wyważony zastosować. Zastosowaliśmy dyskretne rozwiązania, nie naruszające wartości estetycznych, a jednocześnie radykalnie poprawiające właśnie wartość energetyczną i tą efektywność energetyczną. A to jest szczególnie ważne w dobie rosnącego znaczenia zrównoważonego rozwoju i ta troska o zabytek to też troska o ten wymiar ekologiczny, ekonomiczny. Kościół został wyposażony w systemy, które ograniczają koszty jego eksploatacji i stabilizują te warunki wewnętrzne i zapewniają bezpieczeństwo elementom wyposażenia poprzez utrzymanie odpowiedniej temperatury, poprzez wcześniejsze osuszenie murów, zadbanie o te wszystkie detale. Zostały wymieniona stolarka okienna na taką, która spełnia współczesne normy termoizolacji, a jednocześnie zachowuje charakter obiektu zabytkowego. Zachowano ten historyczny podział, formę okien, te, które tam były wcześniej, wykorzystując nowoczesne materiały o niskim współczynniku przenikania ciepła. Zakonserwowano istniejące witraże zabytkowe, zobaczymy je za chwilę w części prezbiterium. To są trzy witraże Chrystusa, świętego Piotra i świętego Pawła i witraż w części chóru, witraż przedstawiający scenę skrzyżowania. I uzupełniano braki również w tych witrażach. Co ciekawe, na jednym z nich odkryto również coś, co było zamalowane, nie wiadomo kiedy, nie wiadomo jak długo, a tam taka niemiecka gapa jest umieszczona w dole tego witraża. Ktoś kiedyś gdzieś to musiał ukryć, może gdzieś tam nie podobało się, ale zostało to wszystko oczyszczone i takie się rzeczy też poznajdowały. Oraz zamontowaliśmy witraże w miejscach, gdzie ich historycznie brakowało, ale gdzie komponują się z wystrojem. I też zastosowaliśmy w tych profilach witrażowych użyliśmy szkła barwionego w masie tych ołowianych profili. To jest to szkło, poprawcie Państwo, jeżeli źle powiem, Altdeutsche. I to uzyskaliśmy też dzięki temu taki ciepły kolor automatycznie już, nie tylko kolor ścian, ale też kolor, który dzięki tym witrażom wewnątrz się wewnątrz panuje. System ogrzewania oparliśmy o pompy ciepła z odwiertami głębinowymi. Wszystko pod nadzorem również pani archeolog, która szereg swoich badań poczyniła przy okazji dokonywanych odwiertów na terenie. Nie udało się przy tych odwiertach odnaleźć żadnego tunelu prowadzącego do Malborka czy na wyspę. Tu spoglądam na pana Wiesława Skrobota, bo Akurat znamy się, rozpoznaje, więc te wszystkie mity, legendy o tunelach gdzieś, no my ich póki co jeszcze nie jesteśmy w stanie nijak potwierdzić. Odwierty były dosyć głęboko, bo to nie było 10, 20, tylko kilkaset metrów, niecałe 300 w głąb, więc różne tam historie były, ale żadne takie, które by wskazywały na tunele. Rewitalizacja świątyni objęła szeroki katalog działań właśnie od tej odnowy elewacji przez pracę we wnętrzu. Wyeksponowaliśmy te wszystkie detale, podkreśliliśmy te wartości artystyczne wyposażenia i w ramach tych prac we wnętrzu odtworzyliśmy posadzkę ceramiczną, która została w czasie prac też odnalezione fragmenty i za namową i sprawą konserwatorów ta posadzka ceramiczna została odtworzona. Z ceramiki o parametrach zbliżonych do oryginału, jednocześnie dostosowaniu jej do współczesnych wymogów eksploatacyjnych i integracji z tym systemem ogrzewania. Szczególną uwagę poświęcono właśnie tym fryzom gotyckim, o których przed chwilą wspomniał pan Piotr. Zostały one pięknie wydobyte, oczyszczone, efekt za chwilę też w tej prezentacji krótkiej zdjęciowej będziemy mogli zobaczyć. Zajęliśmy się również drzwiami, konserwacją i poprawą izolacyjności tych drzwi poprzez wzmocnienie ich konstrukcji, poprzez usunięcie wtórnych, niehistorycznych powłok, wielu warstw na nich naniesionych, odtworzone było lico drewna, zastosowano wypełnienie uszczelnienia, które poprawiły też ten współczynnik izolacji termicznej, zachowując jednocześnie oryginalne okucia, a brakujące uzupełniając zgodnie z jakąś tą formą epoki. Elewacja całego kościoła była oczyszczona, była cegła piaskowana, wykonana metodą niskociśnieniową, aby tych uszkodzeń uniknąć. Oczyszczone były powierzchnie z biologii zabrudzeń, dokonano reprofilacji i uzupełnienia cegieł, założono nowe spoiny tam, gdzie były potrzebne. Został ocieplony też strop świątyni. No i efekt końcowy to to, że mamy zabytek zabezpieczony, funkcjonalny, funkcjonujący cały czas, no i nagrodzony. Zabytek zadbany, zabytek nagrodzony w tej jubileuszowej edycji. Dla mnie to się wszystko tak w jedną całość składa, ponieważ rok jubileuszowy mamy 700-lecia naszej świątyni, 50-lecia istnienia w niej parafii Przemienienia Pańskiego. Rok jubileuszowy Roku Świętego 2025, 50. edycję konkursu Zabytek Zadbany i to wszystko po prostu się w jakąś jedną taką całość składa.
Ta nagroda, niezależnie od jej nazwy, ma symboliczne znaczenie, jest wyrazem uznania dla wzorcowego podejścia do konserwacji opieki nad zabytkiem, ale przede wszystkim to jest docenienie wielu osób, czyli gospodarzy, konserwatorów, architektów, wykonawców, parafian i różnych instytucji, które wspierały ten projekt, bowiem wiadomo, że praca przy zabytku do najtańszych nie należy. Nie byłoby to możliwe z własnych środków w ogóle do wykonania. Te dwa wielkie projekty tak naprawdę to były projekty dofinansowane z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Ten pierwszy projekt i drugi projekt to był projekt z tak zwanego Polskiego Ładu. Dzisiaj możemy cieszyć się pięknem naszej świątyni, ciepłem tej świątyni poprzez właśnie kolor, który uzyskaliśmy, który został w niej przywrócony, kolor ścian, już nie jest to taka blada biel, ale jest to, ja lubię to słowo, taki waniliowy, ciepły kolor. Do tego wchodzi jeszcze właśnie to światło z witraży i powoduje to rzeczywiście, że nie musimy ogrzewania mieć załączonego w kościele. Już sama to, że ta wizualna strona zmienia nasze podejście do myślenia o tym, już rzeczywiście ma swoje znaczenie. Nie byłoby tego sukcesu iławskiego kościoła w sensie przeprowadzania remontów bez rzetelnej dokumentacji, bez badań i nadzoru konserwatorskiego. Mówię tu choćby o badaniach obecnego tu mojego przedmówcy, pana doktora habilitowanego Piotra Samula z Uniwersytetu Gdańskiego. Bardzo, bardzo też mu za ten wkład dziękuję, bo spędził tam sporo czasu, biegał po tych rusztowaniach. Czasami nawet jak można by zrobić dłuższą przerwę, to mówi: nie, nie, musimy dalej wracać z powrotem pracować. Miał jeszcze swoją asystentkę. Nie chcę powiedzieć, że ją poganiał, ale rzeczywiście razem rzetelnie po tych rusztowaniach biegali, wszystko odnajdując. Dzięki właśnie tym wszystkim osobom dokumentujemy te ważne etapy ochrony zabytku, przekazując doświadczenie kolejnym pokoleniom specjalistów, budując świadomość i wrażliwość na to kulturowe dziedzictwo. I kiedy dzisiaj spoglądamy na Kościół Przemienienia Pańskiego, widzimy nie tylko odnowiony zabytek, widzimy dowód na to, że historia może być pielęgnowana w sposób nowoczesny, odpowiedzialny i w sposób twórczy. Kościół został przygotowany do dalszego życia i to jest najważniejsze, że nie jako muzealny eksponat, ale jako przestrzeń duchowa, kulturowa i społeczna. Jak wspomniałem na początku, mój czas pobytu, ten wieloletni w Iławie się już kończy, ale jeszcze taką wisienką na torcie na ostatnim slajdzie Państwu pokażę. Jest montaż instrumentu, który też będzie mógł służyć do tego, aby mogły odbywać się również i koncerty instrumentu pięknego 15-głosowego. Dzisiaj pan intonator uruchomił już siódmy głos, więc jesteśmy w połowie drogi.
Jest to nowa szafa organowa z odrestaurowanym instrumentem wewnątrz. Dlatego, Szanowni Państwo, przedstawiłem jedynie zarys tych działań, które w rzeczywistości obejmowały setki godzin specjalistycznych prac, badań, dziesiątki decyzji projektowych, jeżdżenia nocami i dniami moimi po Warszawie, po Malborku, po Elblągu, po innych miejscach, żeby to wszystko pospinać, pozałatwiać. Pan Wiesław może potwierdzić, jak przychodziłem do Iławy, aż tak siwy nie byłem. Przez te 8 lat zdążyłem trochę osiwieć, bo to wiele nieprzespanych nocy też i wysiłku, który mam nadzieję nie idzie na marne, ale rzeczywiście jest takim zwieńczeniem tego czasu. Kościół przeszedł taką prawdziwą przemianę zarówno techniczną, jak i estetyczną. Jest przykładem, że ta współczesna konserwacja nie jest tylko utrzymaniem zabytku, ale jest przemyślaną adaptacją i ochroną w sposób świadomy, odpowiedzialny i zgodny z jego duchem. I to, co wydarzyło się w Iławie, jest pięknym przykładem, że to troska o dziedzictwo nie musi oznaczać właśnie tylko zachowywania przeszłości, ale może oznaczać tworzenie przyszłości, w której nasza kultura materialna i duchowa będzie mieć godne miejsce. Teraz zapraszam do takiej krótkiej retrospekcji tego, o czym mówiłem. Na króciutkiej prezentacji przedstawię to Państwu bardzo szybko, jak było przed, jak było w trakcie, jak jest po. Tutaj widzimy ten kościół jeszcze w tym etapie poprzedzającym. Widzimy różne stan tej elewacji zachowany. Tu widzimy te witraże w prezbiterium świętego Piotra i świętego Pawła. Oczywiście święty Paweł z mieczem, święty Piotr z kluczami, pośrodku figura postać Jezusa. Taki rzut z lotu ptaka. Tu widzimy operatora tego ptaka, który na początku pracy. I tu zwróćcie Państwo uwagę też właśnie na chór, który dzisiaj wygląda na ostatnim zdjęciu już inaczej, bo właśnie ten nowy instrument do niego dołączył. Tu jest jeszcze przed odkryciem, otwarciem ta klatka schodowa, o której pan Piotr wspominał. Za chwilę pokażemy ją również tam odkrytą, otwartą. I tu jest ten witraż wspomniany jeszcze ze sceny krzyżowania. Tak sobie ten kościół wyglądał. Tu cały czas ten ptak latał. Tak już się zaczynały przygotowania do prac. Tutaj w części prezbiterium, w części narożnej były pierwsze odkrywki, próby sprawdzania tego, co jest pod posadzką, jak to wszystko wygląda i co przed nami. I to są elementy właśnie, które zostały odnalezione w części kościoła, elementy posadzki, która gdzieś była umieszczana.
Tu widzimy już ostro zakrojone prace, kurzu pełno. I tutaj w części nawowej widzimy takie właśnie elementy. Za chwilę jeszcze na drugim slajdzie. To są te, przepraszam, może nie fachowym słowem określę te stemple takie w podłodze, na których oparta była ta empora prawa i lewa boczna empora. Tu już widzimy dalszą część prac. Tu oczywiście, o, tu są właśnie te elementy idące i tutaj, i tutaj tej empory. No i tu już powoli przechodzimy do zdjęć, kilku zdjęć z etapu prac. Już został zlikwidowany duży, sztucznie tu utworzony stopień w prezbiterium, przywrócono ten, który był pierwotnie. Zakładana jest posadzka, wymieniane są witraże. To fragment odkryty dużo wcześniej, zachowany w dalszym ciągu. To jest ściana za ołtarzem głównym, scena przedstawiająca Pietę, Matkę Bożą, która w ramionach trzyma Jezusa. Jest ona widoczna po zbliżeniu się mocno do tego ołtarza głównego, za uszakiem bocznym tego ołtarza jest ona widoczna. Moim marzeniem jest, żeby za zgodą konserwatora jeszcze ten uszak zrobić na lekkim zawiasie i troszeczkę móc go odchylić, żeby też można było kiedyś zobaczyć to. I to jest właśnie klatka schodowa, już widziana przed chwilą w prezentacji pana Piotra z różnych ujęć. Tu już prace dalsze w prezbiterium, założone tynki cienkowarstwowe już u góry. Tutaj odkrywkowe prace dalsze w tej dolnej części. Tu te elementy właśnie fryzu, które też widzieliśmy już u pana Piotra w prezentacji. Tu prace na elewacji zewnętrznej, uzupełnianie. No i tutaj już mrówcza praca pod okiem pana profesora Jacka Zdybla i jego uczniów właśnie w części prezbiterium, gdzie odtwarzano te maswerki XIX-wieczne.
Tu jeszcze kilka zdjęć z wymiany witraży. Tu już po odrestaurowaniu właśnie ten fryz. Widzimy te części oryginalne i w tych różnych miejscach tutaj i pozostałe elementy już odtworzeniowe. Tu już część prezbiterium ponownie, czyli to odtwarzane maswerki XIX-wieczne przez profesora Zdybla z uczniami. Tutaj ponownie jeszcze rzut okiem na ten fryz górny. Drzwi nawy głównej i nawy bocznej, to są drzwi wewnętrzne nawy głównej i drzwi wewnętrzne nawy bocznej, oczywiście z tymi portalami. Tu widzimy na tej ścianie zewnętrznej te okna, o których pan Piotr wspominał, które doświetlały tą część pod emporą. Tu widzimy ten fryz zewnętrzny, odtworzony na zewnątrz, wypiaskowany również i wyfugowane te kamienie, dolne fundamenty i tutaj ta wisienka na torcie właśnie. To jest stan z dzisiaj. Stan z dzisiaj, tam w środku siedzi pan intonator. Nie widać go, ale siódmy głos dzisiaj uruchamia, więc nie pozostaje nic innego, jak zaprosić Państwa do Iławy, bo to tylko taki rzut tego, co możecie tam zobaczyć. Zachęcam i zapraszam do tego, żeby zobaczyć to na żywo.